Witam serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie z polem powierzchni. Pan Karol położył nowe płytki na podłodze w łazience. Podłoga jest prostokątem o wymiarach cztery i dwie dziesiąte metra na trzy i sześć dziesiątych metra. Płytka ma kształt kwadratu o boku dwadzieścia centymetrów. Ile płytek wykorzystał? Więc tak, wiemy, że podłoga ma kształt prostokąta o wymiarach cztery i dwie dziesiąte metra na trzy i sześć dziesiątych metra, tak? Natomiast płytka jest kwadratem o boku dwadzieścia centymetrów, czyli dwadzieścia na dwadzieścia. No i tutaj już na początku widać, że mamy dwie różne jednostki, więc proponuję przy podłodze zamienić metry na centymetry. Ponieważ jeden metr ma sto centymetrów, więc trzy i sześć dziesiątych razy sto to będzie trzysta sześćdziesiąt centymetrów. Natomiast cztery i dwie dziesiąte razy sto to jest czterysta dwadzieścia centymetrów. Więc do policzenia pola podłogi weźmiemy już liczby podane w centymetrach, tak? Jak to zadanie będziemy rozwiązywać? Policzymy pole powierzchni podłogi, pole powierzchni płytki i zobaczymy, wykonamy dzielenie, ile takich płytek zmieści się na, na tej podłodze. Ale w pierwszej kolejności liczymy pole podłogi. Pole prostokąta to jest długość boku razy długość boku sąsiedniego, czyli czterysta dwadzieścia razy trzysta sześćdziesiąt. Wykonam to mnożenie sposobem pisemnym. Zera oczywiście oddzielam. Zera przepiszę później do wyniku. sześć razy dwa to jest dwanaście, jeden dalej, sześć razy cztery, dwadzieścia cztery plus jeden, dwadzieścia pięć. I teraz mnożę przez trzy. trzy razy dwa to jest sześć, trzy razy cztery, dwanaście. Dodaję te dwa wyniki i przepisuję dwa zera. Dwa zera przepisane są, dwójka, pięć plus sześć to jest jedenaście, jeden, jeden do góry, pięć, bo jeden plus dwa plus dwa to jest pięć i jedynka. No i ile mi wyszło? sto pięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście czego? Centymetrów kwadratowych. Taką powierzchnię ma podłoga. A teraz powierzchnia płytki. Również jest to prostokąt, a inaczej mówiąc jeszcze kwadrat, czyli długość boku razy długość boku, czyli dwadzieścia razy dwadzieścia. dwa razy dwa to jest cztery i dopiszemy dwa zera, czyli to jest czterysta centymetrów kwadratowych. I już tak, żeby sprawdzić, ile takich płytek zmieści się na naszej podłodze, to należy powierzchnię podłogi, czyli sto pięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście podzielić przez czterysta.
No i przy dzieleniu przypominam, że możemy sobie ułatwiać, bo jeżeli te dwie liczby mają zera na końcu, to poskreślamy po tyle samo zer w jednej i w drugiej liczbie, żeby dzielenie było mniejsze i łatwiejsze. Ponieważ tu mamy dwa zera i tu dwa zera, więc je skreślam, zostaje mi tylko tysiąc pięćset dwanaście podzielić na cztery. I takie dzielenie sposobem pisemnym wykonam. Będzie mi łatwiej, tak? <clears throat> W jedynce nie mieści się czwórka, ale w piętnastu mamy trzy czwórki, bo trzy razy cztery to jest dwanaście. Odejmuję, zostaje reszty trzy. Ściągam jedynkę na dół. trzydzieści jeden na cztery to jest siedem, bo siedem razy cztery to jest dwadzieścia osiem. Odejmuję, zostaje trzy reszty. Ściągam jeszcze dwójkę na dół. trzydzieści dwa na cztery to jest osiem, bo osiem razy cztery trzydzieści dwa. Ile mi płytek wyszło? trzysta siedemdziesiąt osiem. I taką odpowiedź mogę już zapisać. Wykorzystał trzysta siedemdziesiąt osiem płytek. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.